Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałbym przeprowadzić taki test porównawczy małogabarytowych kolumn Tonsila z PRL-u. Zostawimy sobie te kolumny po prostu jedne koło drugich i bezpośrednio porównamy ich brzmienie. Oczywiście powiem Wam szczerze, że bardzo długo nagrywałem ten materiał, ponieważ jest duży problem z tym, aby nagrać poprawnie głośniki, powiedzmy w ramach jakiegoś amatorskiego studia. Znaczy nie jest to trudne same nagranie, ale uzyskanie dobrej jakości nagrania z kolumn, no to już jest wyższa szkoła jazdy, naprawdę. Żeby to zabrzmiało tak fajnie, żebyście to słyszeli wszystko dokładnie, to naprawdę nie jest łatwe. Trochę się z tym nagłowiłem, ale już jakby powiedzmy idę na kompromis. Jakość w tym momencie tutaj nie jest najważniejsza, a najważniejsze dla nas jest to, żeby zobaczyć różnicę. W takim bezpośrednim porównaniu jest o tyle fajne to, że możemy od razu usłyszeć różnicę między kolumnami, zobaczyć, jak one grają. Także Wy też zobaczycie, porównacie sobie, trochę o tym opowiem, co ja słyszę, jak ja to widzę, które kolumny mi się podobają, które nie. Zobaczymy, jak te różnice wyglądają. Przeanalizujemy sobie na podstawie może kilku nagrań różnych. No i zobaczymy. Ja myślę, że jest o czym opowiadać. Nie mogę tutaj użyć jakby popularnych utworów, bo YouTube mi zablokuje. Także będą jakieś tutaj demówki darmowe <clears throat> w ramach odsłuchu. No i tyle. Po prostu zrobione tutaj ten układ w ten sposób, że mamy na wzmacniaczu podział A i B na kolumny, <clears throat> a wejście A jeszcze jest podzielone na dwie kolumny. Także możemy bezpośrednio przyłączać trzy na raz zestawy. Dodatkowo czwarty będę przepinał dla jednych kolumn. Jeśli chodzi o kolumny, to mamy zg30c114, 30-watowe kolumny, zgc 50-8-44 50-watowe kolumny, ZG15C i ZG20, zgc 25C, ZG25C, tak? W tej chwili grają nam zestawy zg30c114, czyli to są te 30. No, dźwięk ok, fajny, przyjemny. Ja potem o nich opowiem coś więcej, co ja słyszę dodatkowo. W ustawieniu na minus, w tonach wysokich. Przełączmy sobie teraz bezpośrednio na 25.
I jeszcze raz 30. No tu słychać więcej basu. I 25 znów. Dużo jaśniej grają. A teraz zobaczmy sobie 50. No tutaj bas to już jest w ogóle jakby inny poziom. A teraz podłączymy 15. Uwaga, teraz będą... To są 25. Uwaga, 15.
Saint Michael the Archangel, defend us in battle.
I 30.
Be our protection against the snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of the heavenly host, by the divine power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who roam throughout the world, seeking the ruin of souls.
I przełączamy na 50.
Amen. Amen. So Saint Michael gathered all of the angels on God's side. The great battle in heaven, things did collide. Lucifer fought the angels with much sin. I tried so hard, but he did not win. Saint Michael did fight, and he did it so well.
I 25.
He drove the devil straight down to hell. Heaven has won, rejoice and be glad. The good always win, the evil stay sad. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of the heavenly host, by the divine power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who roam throughout the world, seeking the ruin of souls.
Bardzo wokalnie dobrze słychać na tych kolumnach. Przełączymy sobie na 30.
Amen.
Saint Michael the Archangel, defend us in battle against the wickedness and snares of the devil. Saint Michael the Archangel, defend us in battle against the wickedness and snares of the devil. Saint Michael the Archangel, defend us in battle against the wickedness and snares of the devil. Saint Michael the Archangel, defend us in battle against the wickedness and snares of the devil.
I 50.
Saint Michael the Archangel, the devil you rattle. I pray to him because he's so good at battles. I don't listen to the lies the devil tell us, cause he is mad and very jealous. He is always trying to seek revenge. The madness of the devil seems to never end.
15 dołączymy.
So when he tries to tempt me through his vicious cycle, I stay strong and pray to Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of the heavenly host, by the divine power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who roam throughout the world, seeking the ruin of souls.
15.
Saint Michael the Archangel, defend us in battle against the wickedness and snares of the devil. Saint Michael the Archangel, defend us in battle against the wickedness and snares of the devil. Saint Michael the Archangel, defend us in battle against the wickedness and snares of the devil.
25.
Saint Michael the Archangel, defend us in battle against the wickedness.
To coś może to koniec muzyki tanecznej. 25. Nie, sorry, to są 25. A wcześniej były 15. Teraz 30 będą. 50. 50. 30. I 25.
I to. A więc takie podsumowanie. Jeśli chodzi o to porównanie kolumn, to tutaj sprawdza się taka reguła, że różne zestawy, różne kolumny można zastosować do różnorodnej muzyki. I to się sprawdza, że jedne kolumny będą grały w jakimś gatunku dobrze, a w innym gatunku źle. Co mogę powiedzieć o tym porównaniu? Na pewno to, że te kolumny są różne i to jest fajne. I nie można tutaj powiedzieć, że któreś kolumny są dobre, a któreś są słabe. Jedynie co możemy powiedzieć, że jedne są mocniejsze, a drugie są słabsze mocowo. No i tutaj to już jest kwestia doboru takiego zestawu do własnych potrzeb. Piętnastki. No najsłabsze kolumny generalnie, o nich można powiedzieć, że grają. Mało basu ogólnie, ale całkiem ta góra i średnica całkiem poprawne. Myślę, że fajne do niewielkiego radyjka, jako niemęczące kolumny, ale chyba nic więcej. Estetycznie ładnie wyglądają. Natomiast ta trójka pozostała, tu już jest na pewno troszeczkę więcej do opowiadania. Na przykład to 30. Albo nie, może powiemy o tych 25. No te były chyba najbardziej otwartymi głośnikami, najbardziej jasnymi. One mają ten problem, że one grają docelowo z maskownicami. Ich brzmienie zupełnie się zmienia w momencie, kiedy założymy maskownicę. <clears throat> Normalnie te brzmienie jest jasne, z małą ilością basu, natomiast świetną średnicą. Wokalne partie tutaj brzmią chyba najlepiej. Słychać ewidentną bliskość wokalisty. Natomiast troszeczkę tego basu brakuje. Na pewno nie sprawdzą się do muzyki tanecznej, bo będzie jednak czegoś tutaj brakowało. Nie będzie tego groove'u, który jest w muzyce elektronicznej, tanecznej, czy muzyce szybkiej, czy metalowej. Ta stopa gdzieś nam umknie na pewno i nie będzie po prostu tego noszenia, nie? Natomiast co ciekawe, po założeniu tych maskownic, które mocno tłumią te dźwięki, dochodzi do takiej sytuacji, że zaczynam tłumić te wysokie częstotliwości, <laughs> czego efektem jest to, że otrzymujemy brzmienie jakby pozbawione najwyższych i gdzieś słabe w niskich rejestrach, czyli mamy jakby te bardzo środkowe pasmo uwypuklone, co przekłada się na takie brzmienie, bym powiedział, oldschoolowe, czyli takie naprawdę brzmienie lat 70 do 80 powiedzmy.
Ma to swój urok. Jeżeli ten, <coughs> przepraszam, maskownicę założymy, ma to swój urok w tym właśnie, że brzmi to jak taka po prostu muzyka z tamtych lat i to brzmienie jest takie właśnie brzmiące środkiem, czyli bez tonów niskich, wysokich. Całkiem fajnie tego się słucha, radia szczególnie na przykład, jest ok. Bez maskownic grają jasno, dosyć klarownie. Natomiast ja te kolumny też testowałem i robiłem też wykresy tutaj charakterystyki i one mają wysokie, bardzo uwypuklone, natomiast te najwyższe rejestry powyżej powiedzmy tam 13 kHz już spadają, czyli one grają jasno, ale brak im troszeczkę też szczegółu na tych najwyższych częstotliwościach. No dobra, ale teraz pogadajmy sobie o kolejnych, o tych 50-kach. No ja w ogóle jak pierwszy raz usłyszałem te kolumny, to brzmiały dla mnie bardzo fajnie. No można powiedzieć, że te kolumny, mówię, oje, no tak, kurde, brzmią jak dobre kolumny dzisiejszych producentów, nie? No bas jest w tych kolumnach niesamowity. Jak na takie kolumny to jest najlepszy bas, jaki ja słyszałem w ogóle w konstrukcjach tych gabarytów z Tonsilu. No jest głęboki, jest mocny, na charakterystyce on gdzieś w ogóle się pojawia od chyba 40 Hz już jest wyraźnie słyszalny. Także naprawdę potrafi ten głośnik świetnie zamruczeć. Bas jest naprawdę elegancki. Przy tym wszystkim nie jest rozlazły. Przy cichym słuchaniu wieczorem, no piękna, piękna kolumna. Druga rzecz, ta wysokotonówka. Bardzo fajnie gra na wysokich, jest świetny szczegół. Naprawdę one mają taką świetlistość, słychać te dzwoneczki, słychać te harmoniczne najwyższe, takie już powyżej 14 kHz gdzieś, które nadają jakby jasności brzmieniu i tej delikatności tym wysokim nutom. Natomiast problem jest w tych kolumnach ze średnicą. Pomimo, że mamy ten głośnik średniotonowy, ta kolumna jest wycofana w środku. Ta kolumna jest wycofana w środku, wokale są wycofane i muzyka wokalna czy instrumentalna, taka powiedzmy klasyczna, brzmi tutaj dosyć dziwnie. Jest przymulona przez bas.
I w ogóle nie nadaje się ta kolumna do takiej muzyki. Natomiast do muzyki tanecznej i elektronicznej, no te kolumny są stworzone po prostu. Wiadomo, charakterystyka przenoszenia, czyli tak zwany uśmiech dyskoteki, niskie tony i wysokie podbite, środek wycofany, ta kolumna to posiada. Naprawdę, gdy słucham jakiejś muzyki elektronicznej, tanecznej, szybkiej, gdzie potrzebny jest dobry groove, dobre noszenie, no te kolumny sprawdzają się świetnie. Do zrobienia małej imprezki, czy do posłuchania czegoś, co nas przy sprzątaniu na przykład fajnie poniesie. Te kolumny się nadają super, mają świetny bas. Na górze gdzieś ten szczegół też jest piękny, bo te wysokotonówki świetnie grają. Natomiast średnica jest gdzieś tam troszeczkę wycofana i jest to w sumie dla nas nie aż tak istotne w tym rodzaju muzyki. No i pozostaje nam ostatnia kolumna, czyli ta. Ta kolumna to jest gdzieś takie, gdzieś po środku ona jest, się znajduje pomiędzy tą a tą. W ogóle połączenie tej kolumny i tej kolumny było świetne. Ta ze swoją średnicą, a ta ze skrajami pasma, jakby je zespolić w jedność, no była kolumna idealna. Ta kolumna, ta 30 zg30c114, można powiedzieć, że gdzieś nam tutaj spełnia ten warunek, bo ona faktycznie gdzieś gra po środku. Z tym, że ta kolumna, że tak, basu jest dużo mniej niż w 50, natomiast dużo więcej niż w 25. Średnica i wysokie, tu jest troszeczkę problem. No jest więcej średnicy niż w tych, a te wysokie tony, z nim jest problem, bo ten głośnik nadaje temu brzmieniu takiego, przynajmniej dla mnie, dla mojego ucha, trochę takiego tubowego zabarwienia. Tak jakby gdzieś ktoś z tuby grał. I pomimo iż jest szczegół, iż jest ta średnica i wysokie, to ta charakterystyka taka nosowa trochę, tam ktoś mówił właśnie przez nos, troszkę mnie drażni. I gdzieś ten środek jest właśnie też dosyć mocno wypchnięty. Natomiast jeżeli przełączymy na plus, wtedy fajnie ta góra robi się klarowna, ale zbyt mocna. I troszkę ta tubowość się traci przy ustawieniu na plus, natomiast wysokie wtedy są jak żylety. Po prostu tak tną w porównaniu do niskich, no że to jest no, niezbyt fajne w odbiorze. Natomiast całościowo można powiedzieć, że kolumna jest spoko. To jest gdzieś taki kompromis pomiędzy basem a średnicą z nalotem takiej tubowości, ale to ja myślę też jest kwestia indywidualna. W ogóle fajnie, że odpinam kable na włączonym wzmacniaczu. No cóż, każdy popełnia błędy.
Sumując, można powiedzieć, że wszystkie te kolumny są ciekawe. Fajne jest to, że każda z nich się czymś różni. Że tak naprawdę w takim bezpośrednim odsłuchu możemy zobaczyć, jakie te różnice są faktyczne. Bo tak naprawdę słuchając kolumny jednej, a potem na przykład za 5 dni drugiej, tych różnic tak nie dostrzeżemy. Tylko kiedy zestawimy bezpośrednio i będziemy źródła przełączać bezpośrednio, zobaczymy tak naprawdę, jakie są różnice. Polecam sobie zrobić taki test. I jeszcze tak słowem sumując, tak jak mówię, wszystkie te kolumny są inne, są ciekawe. Każdy coś dla siebie może dobrać, każdy coś dla siebie może znaleźć, także zachęcam do tego, aby w życiu poszukiwać tego brzmienia i dobrać czegoś dla siebie. Nie można tutaj powiedzieć o tych kolumnach, że one są lepsze lub gorsze, bo one tak naprawdę w porównaniu do dzisiejszych kolumn to są tak naprawdę średnie. Nie ma się co oszukiwać. Mają za dużo wad pojedynczych lub jakichś ekstremów w jakimś przedziale, jakimkolwiek, żeby mówić o tym, że te kolumny są super na dzisiejsze czasy. Ale są o tyle ciekawe, że każdy może sobie coś indywidualnie dobrać i te kolumny nie są na pewno nudne. Okej, to tyle. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam na kolejne odcinki. Proszę o subskrypcję, łapkę w górę. Do zobaczenia. Hej!